Zaczęliśmy już kolejny wietrzny dzień na naszych tratwach. Dzisiaj mamy dzień szwajcarski. Właśnie przygotowujemy konkurs na najpiękniejszą krowę z tratw. Tu chłopacy używają naturalnych źródeł, aby ją ozdobić. Dziewczyny nawet wzięły żelka. Dzisiaj na tratwie zaczęliśmy też plebiscyt. Plebiscyt na największego łosia. I plebiscyt wygrał Jarema, który tam siedzi.
To jest pan łoś.
To jest pan łoś z łosiem. Proszę Państwa, dzisiaj w menu w kuchni trzech gwiazdek zuchowych mamy makaron z sosem pomidorowo nieznanej treści i mięsem mielonym również nieznanej treści. Makaron już tutaj nam czeka, oczekuje, a gorący. Zaraz będziemy dolewać sos, jeść żółty ser i się delektować.
Fantastycznie.
Syf kiła i mogiła, zwiało nas, ale jest dobrze. Ładnie pachnie tutaj, Dominika pięknie pychci. Dziewczyny z nią.
Ulubionym popołudniowym zajęciem na tratwach było zaproszenie swoich współtratwowiczy na kisiel, kawę czy też jakiś owoc. Nie mogło oczywiście zabraknąć kąpieli w Biebrzy, którą niektórzy wykorzystali na swoją korzyść.
Kuchnia trzech gwiazdek zuchowych kontynuuje swoje podboje. Tym razem mamy tutaj szefmistrza, który stwierdził, że nam coś ugrilluje. Co prawda nic nie widać, przynajmniej komarów nie ma, ale mamy kiełbaskę, mamy boczek. A tu są pozostałości po serku camembert i była też chałka szwajcarska, ale się skończyła. I teraz czy było dobre? No, to chyba wiemy, czy było
Wyborne.
Znakomite.
Pyszne. Wyborne.
Tylko trochę im zapłaciłam, żeby to powiedzieli. Do widzenia, dziękujemy.
Te sałatki pochodzą z najlepszych ziemniaków hodowanych na Podlasiu i spożywamy boczek, który jadły świnie.
Te sałatki
Nie, przewróć. Boczek ze świń, które jadły te najlepsze ziemniaki. Polecam. Robert Makłowicz.
Robert Makłowicz.
Dobry. Widać mnie? Widać mnie. Halo, dzień dobry, to ja, Krzysztof Kobus. Witam Państwa na kolejnym odcinku pod tytułem Kuchnia na Biebrzy.
Nie, kuchnia trzech gwiazdek zuchowych.
Nie, kuchnia trzech gwiazdek zuchowych. Czyli na Biebrzy. Nasza kucharka, tutejsza baba, przy tym tutejsza babsko, albo inaczej z ładnym ryłem, <laughs> mówimy gwarą, gotuje, smaży nam jajeczniczkę cebulka, boczuś, tutejszy oczywiście boczuś, ze świń wyklepywanych wieczorami przez tutejszych chłopów. I do tego jest jajka, też z kur z Podlasia.
Z Lewiatana.
Podlaskie kury mają to do siebie, że są kurami znoszącymi bardzo ładne jajka z żółtkiem żółtym, takim pomarańczowym prawie.
Proszę do kamery okazać.
Proszę. Pomarańczowe. Pomarańczowe. Do tego oczywiście mamy pieprz świeżo mielony, jak w porządnej restauracji. I uwaga, to co dla każdego smakosza jest ważne. Mamy ostatni etap smaków podlaskich, czyli świeżo wędzona na bukowym dymie z domieszką lekkiej jabłoni, bo to jest wyczuwalne w smaku. Polędwica wieprzowa, lekko marynowana, o przepięknym, przepięknym, po prostu cudownym, wspaniałym, fantazyjnym i wielo, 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 wielosmakowym
Nie wie czym już teraz właśnie.
smaku.
Zapomniał.
Zagubił się.
Polecamy, polecamy naprawdę tą polędwiczkę do spróbowania przez wszystkich. Obok, przy sąsiednim stoliku.
Jedź, jedź z nami ty, jedź z nami bracie, by góry szły, pij aż do dna. Za jedzenie złe, jedź z nami bracie, by nie przejmuj się. Heja, jedź, jedź, jedź z nami ty, jedź z nami bracie, by góry szły, pij aż do dna. Za jedzenie złe, jedź z nami bracie, nie przejmuj się. Smacznego kochany Witku, smacznego kochany Michale, smacznego kochany Łukaszu, smacznego kochany Filipie, smacznego kochany Macieju.
Smacznego, kochany Janku. A, bardzo ładnie.
Komentarz?
Bardzo ładnie. W sąsiednim stoliku właśnie rozpoczyna się jedzenie. Jest to tratwa zielona, co można poznać po proporczykach i po ich opiekunie, który jest w ogóle zieleniną pełną, ponieważ jest pierwszy raz na tratwach tego typu. Wcześniej płynął na tratwie z plastikowych butelek, ale zamknęła go policja.
Ja chciałam bardzo przeprosić za ten klip, bo tu osoba mówiąca, druh Krzysztof Kobus, zaczął jakąś myśl i jak zwykle popłynął z nią gdzieś na Karaiby, także przepraszam, że on jest taki długi, ale byłoby trudno, żeby coś z nim zrobić i no nie mogę go po prostu pociąć. <laughs>
Dzisiaj z ziołami.
Mimo wielkich chęci na tratwie nie możemy tylko jeść. Trzeba na przykład unikać ciosów od kij, odpychać się, wiosłować, robić wszystko, żeby poruszać się chociaż trochę do przodu. Niektórzy z nas mieli okazję spróbować wody z Biebrzy z użyciem specjalnego filtra. Na szczęście te krowy i konie były długo, długo po tym, jak piliśmy tą wodę.
Rolnik Kubot znaleziony! Mamy Kubota!
Tutaj zgubiono telefon, potem użyto magnesu, żeby go wyłowić. Zgubiono magnes, więc dlatego używamy grilla, żeby wyłowić magnes.
Przepraszam.
Wow. Jest grill i nie ma magnesu. Kuchnia trzech gwiazdek zuchowych powraca, tym razem głównym szefem jest tutaj Zofia Kobus, pomysłodawcą był również Krzysztof Kobus, a tu jedzący. Czy smakuje? A zaraz powiem co. Została nam z obiadu kasza kuskus i stwierdzili, że zrobią sobie na słodko w formie placków, także polecamy. Jajko, mąka, mleko, cynamon, miód i kuskus. Mamy też sąsiadów, u których równie dobra kuchnia trzygwiazdkowa.
Hej, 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 druhowie druhny też, a więc siadajmy wszyscy.
Ośmiorniczki z parówki. Wyglądają jakieś frutti di mare w sosie pomidorowym, tak naprawdę.
Do mnie, mój kiju.
Po lewej sekcji ryby ma być. Łubu dubu, łubu dubu, niech nam żyje prezes naszego klubu, niech żyje nam.
Taram.
Lato, z komarami lato, swędzące bez przerwy lato. Z komarami lato, komary nerwy lato. Z komarami lato, swędzące bez przerwy lato. Z komarami lato, komary nerwy.